Witajcie, witam Was serdecznie na kolejnym moim filmie goleniowym. Na poprzednim materiale obiecałem Wam pewną innowację w tym otoczeniu za mną, ale poległem. Poległem, nie mam kompletnie pomysłu. Będę się musiał chyba zdać na moją 10-letnią córeczkę, która sama ma kanał na YouTubie, ma już chyba ponad 600 subskrybentów, także mówi mi zawsze: tata, nie tak, nie tak, to nie jest ta droga. Jak widzicie, dziesięciolatek bije mnie na głowę, ale mam nadzieję, że mój kanał również się będzie rozwijał. Dziękuję Wam serdecznie za wszystkie komentarze, za wszelkie wsparcie, za subskrypcje. No i cóż, proszę o więcej. A czym golimy się dzisiaj? Dzisiaj taki zestaw troszkę włoski, chociaż nie chciałem tego nazywać goleniem włoskim czy po włosku. Nie będzie dzisiaj kremu po goleniu, a więc takiego aftershave cream. Będzie za to krem przed goleniem. Myślę, że coś, co doskonale znacie. Krem Proraso, Proraso Green, czyli ten taki zielony. Bardzo fajny. Generalnie powiem Wam, że bardzo długo byłem takim leniem, jeżeli chodzi o te kremy przed goleniem. No ale z czasem się jednak przekonałem, że pomagają. Pomagają przede wszystkim sprawić, aby Wasz zarost był taki miększy, łatwiejszy do usunięcia dla żyletki. Także dzisiaj jeszcze raz Wam pokażę zielone Proraso prosto z Włoch. No a jeżeli zielone Proraso przed goleniem, to i zielone Proraso w trakcie golenia, czyli mydło do golenia tejże włoskiej firmy Proraso. Bardzo znane, niedrogie i często pokazywane tutaj na YouTubie, także nie jest to nic odkrywczego z mojej strony, ale warto go spróbować. A jeżeli chodzi o maszynkę, maszynką, która będzie nam dzisiaj towarzyszyła, jest maszynka, która ukazała się w roku 2020. To był taki powrót Gillette do maszynek na żyletki. W ogóle pierwszą chyba maszynką, w ogóle taką powrotną, jeżeli chodzi o Gillette, było zdaje się Gillette Heritage. A ta King C. Gillette ukazała się w roku 2020, tak jak wspominałem, taka rączka, dość długa rączka i dość wielka maszynka. Jedna z tych łagodniejszych rączka. No cóż, powiem Wam szczerze, że nie jestem fanem tej rączki. Mam wrażenie, że jednak no, nie ustrzeże nas przed tym, żeby nasza zwilżona wodą taka śliska dłoń nie poślizgnęła się również na tej obudowie. No ale cóż, tak to wykonali, tak to zrobili. Czasem się zastanawiam, czy nie lepiej by było, żeby Gillette po prostu zamiast zdawać się na jakieś firmy prywatne, które starają się odtworzyć ich vintage'owe, te dawne maszynki, nie wiem, czy nie lepiej by było, żeby po prostu spróbowali je nieco odświeżyć, ponieważ bardzo wielu webtuberów, czyli osób, które zajmują się filmami o tradycyjnym goleniu, używa wielu takich dawnych maszynek właśnie firmy Gillette, więc no cóż, wydaje mi się, że byłaby to fajniejsza droga, no ale jak widać dział marketingu Gillette idzie w zupełnie innym kierunku. Co więcej, no jeśli Gillette, to dzisiaj w ogóle taki odcinek tematyczny, jeśli Gillette, to ich żyletki, tutaj Gillette 7 o'clock, Sharp Edge, no tych 7 o'clock jest kilka w różnych kolorach. Ponoć najostrzejszą jest Gillette 7 o'clock Black, czyli taka czarna, no ale ja mam tę żółtą i powiem Wam, że jest to dość fajna żyletka. No i pędzel. Pędzla Wam jeszcze nie pokazałem. Pędzel dzisiaj inny, pędzel z takim kremowym trzonkiem, pędzel firmy Omega, chyba 40033, tak mi się wydaje. Jak się dobrze przyjrzycie, to jest tu nawet taki nadruk Omegi ze Szczecina Dzika. Ze Szczecina Dzika. Bardzo fajne, jak widzicie, po kilku już użyciach. Nawet powiem Wam szczerze, że używając tego pędzla doszedłem do wniosku, że pędzle mniejsze, z mniejszą rączką, te w rozmiarze S na przykład są dla mnie fajniejsze. No dobrze, no to cóż, zestaw już znacie. Najpierw, jeśli pozwolicie, nałożę ten krem przed goleniem. Różne są tak naprawdę metody golarskie. Jedni nakładają te kremy na mokrą twarz, inni na suchą. Ja dzisiaj spróbuję na skórze suchej, czemu nie? Tak jak powiedziałem, po tych kremach przed goleniem, wasza skóra, wasz zarost staje się taki miękki, łatwiejszy do usunięcia z twarzy. Mój zarost ma w tym momencie jeden dzień, więc staram się zachować jakieś standardy. Och, ale mentol daje po oczach. Sporo tego dzisiaj nałożyłem. No dobrze, no to z niemal płaczącymi oczami przystąpię do zwilżenia swojej twarzy ciepłą wodą. W poprzednim filmie zdaje się, że użyłem takiego sformułowania, że zwilżam twarz gorącą wodą. Gorącą się raczej nie poleca, niech to będzie ciepła woda, gorąca może zadziałać na waszą skórę nie najlepiej. No dobra, no to zaraz wracam i rozpoczniemy golenie.
Fajnie. Jestem już gotowy do nałożenia kremu. Przepraszam, mydła. Jeżeli chodzi o pędzel, oczywiście zamoczę go w wodzie. Niech troszeczkę przesiąknie. Tak to jest z tymi pędzlami, między innymi ze Szczeciny Dzika. Jeżeli chodzi o Proraso, jest to, tak to wygląda w środku. Jest to moje drugie już takie mydło. Tego jeszcze nie miałem okazji używać od momentu jego nabycia. A jeżeli chodzi o maszynkę King C. Gillette, jak już pewnie wiecie, jest to maszynka trzyczęściowa, zatem odkręcamy tutaj na dole i wygląda to w sposób taki właśnie. Mamy takie dwie części, no i tę trzecią stanowi oczywiście rączka. Jeżeli chodzi o żyletki, zapakowane są w taki sposób. Gillette 7 O'Clock Yellow, czyli te żółte. Całkiem fajne żyletki, nie za ostre, bardzo dobre. Nie wiem, jak będą się sprawdzały w tej takiej delikatniejszej, łagodniejszej maszynce jak King C. Gillette, ponieważ powiem Wam, że nie miałem jeszcze okazji ich parować z tą maszynką. No ale zobaczymy. Wszystko przed nami. Tutaj dokręcamy teraz rączkę. Troszeczkę te żyletki minimalnie, ale wystają po rogach, więc nie wiem, czy to dobrze widać, więc trzeba uważać. W ogóle żyletki wystające po rogach to może być też problem dla kogoś, kto stara się dobrze podgolić tutaj pod nosem, tam gdzie mamy wąsy, gdzie wąsy mam teraz, ponieważ można niestety, ale gdzieś się tutaj w nos zahaczyć. Także nie jest to nic fajnego. Ok, pędzel już mam nadzieję doszedł do siebie. Troszeczkę tej wody mu ujmiemy i zaczynamy pianę wyrabiać. A ja robię to w taki sposób. Są różne metody. Niektórzy uważają, że to jest marnotrawienie mydła, ale cóż, każdy ma swoje metody goleniowe. Jak Wam powiedziałem, nie jestem ekspertem. Absolutnie nie jestem ekspertem w tej dziedzinie. Jestem po prostu hobbystą. To są filmy takiego hobbysty laika. Ok, w porządku. Mam nadzieję, że już zaczniemy pianę wyrabiać na twarzy. O, tak jest. Piana już powoli się pojawia na mojej twarzy.
O. No, jak zauważyliście, pewnie nie jestem entuzjastą wyrabiania piany przez kilka minut. Ja jednak cenię swój czas. Ja oczywiście żartuję, chodzi po prostu o to, że każdy z nas powinien się golić tak, jak jest mu najlepiej, według zasad, które najlepiej mu odpowiadają i sprzętem, który dla niego jest najbardziej efektywny. Więc tak na dobrą sprawę fakt, czy wyrabia się ją 10 sekund, czy wyrabia się ją 1,5 do 2 minut, czy 5 minut, to nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Choć przy 10 sekundach raczej byłoby ciężko, żeby pokryła ona naszą twarz w sposób efektywny. King C. Gillette w środku Gillette 7 O'Clock Yellow, czyli żółte, i rozpoczynamy golenie. Pierwsze przejście z włosem. Tak jak wspominałem, maszynka King C. Gillette należy do łagodniejszych, chociaż po moich doświadczeniach z Chiliusem Butterfly na ostatnim filmie nie powinienem chyba ferować tutaj wyroków, czy łatwo, czy niełatwo jest się taką żyletką, przepraszam, taką maszynką zaciąć. Powiem Wam szczerze, że no dość dużym zaskoczeniem dla mnie było w ogóle to zacięcie, które miało miejsce na ostatnim filmie właśnie tamtą maszynką, czyli Chilius Butterfly. No ale cóż, zdarza się, powiedziałbym, że zdarza się nawet najlepszym, ale do najlepszych z całą pewnością nie należę. Więc no cóż, jako taki człowiek hobbysta mam również swoje słabości. No i jak widać, maszynka pokroju Chilius jest w stanie również nieco mnie od czasu do czasu zahaczyć. No ale szyja jest, jak już wspominałem na pierwszym filmie, najbardziej wrażliwym takim punktem na mojej skórze, na skórze twarzy, więc tutaj różne podrażnienia czy zacięcia, szczególnie przy agresywniejszych maszynkach, się niestety zdarzają. Także od pewnych rzeczy nie ucieknę. Teraz, metody golenia są różne. Niektórzy golą się w taki oto sposób, że robią to bardzo takimi krótkimi ruchami. Ja Wam to zaraz zaprezentuję. Robią to w ten sposób. Inni takie dłuższe pociągnięcia stosują, których ja również jestem zwolennikiem.
Ale tak jak mówiłem wcześniej, to jak się golicie, jakie metody stosujecie, zależy już tylko i wyłącznie od Was. Każdy z nas ma inną skórę, inny zarost, inną wrażliwość tej skóry. W związku z powyższym może to w Waszym wypadku wyglądać zupełnie inaczej niż wygląda to u mnie. W porządku. Oj, chyba troszeczkę za dużo wody, ale zobaczymy. Jesteśmy w drodze do drugiego przejścia. Pędzel, tak jak wspominałem, ze Szczeciny Dzika, a to mnie zainspirowało, żeby opowiedzieć Wam króciutką historię. Mianowicie w swoim debiucie youtuberskim opowiadałem Wam o filmie, który oglądałem z córką na Halloween, czyli o Frankensteinie z roku 31, 1931. Jurassic Park. To przy okazji tej Szczeciny Dzika. Jurassic Park to kolejny film, który obejrzeliśmy. Córka nigdy nie widziała tej oryginalnej wersji. Mówię więc tutaj o tym oryginalnym filmie bodaj z roku 94 albo 3. Podobał jej się, choć do czasu obejrzenia filmu przekonana była, że wszystkie dinozaury to były niesamowicie miłe i urocze zwierzątka. No jak film pokazał, bywały też takie, które no cóż, były również agresywne. Ja mam takie wspomnienie związane z tym filmem i teraz ciekawostka polega na tym, że nie wiem, czy jest to faktyczne wspomnienie, czy jest to bardziej wytwór mojej wyobraźni. Mianowicie mam takie dziwne przeczucie, że na tym pierwszym filmie, oryginalnym Jurassic Park, byłem w kinie. Byłem w kinie i tam go obejrzałem. Jest to o tyle taka no, trudna do wyobrażenia sobie dla mnie sytuacja, ponieważ w tamtym czasie byłem w szkole podstawowej, więc nie wiem, czy rzeczywiście mógłbym się w tym kinie znaleźć i czy rzeczywiście ten Jurassic Park oglądałem w kinie. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że filmem, który pamiętam właśnie z tej połowy lat 90., z 95 roku, który na pewno obejrzałem w kinie, był Independence Day, czyli Dzień Niepodległości z Willem Smithem. A pamiętam to doskonale, ponieważ ruszały się wówczas fotele. Nie wiem, co to było za kino, jedno z warszawskich kin, ponieważ wtedy tam właśnie mieszkałem, zresztą urodziłem się w stolicy, no ale muszę Wam powiedzieć, że to było tyle trudne dla takiego młodego chłopaka, ponieważ w momencie, kiedy chciałem iść do toalety, nie wiedziałem, jak się stamtąd wydostać. Wszystko się ruszało.
Zatem Jurassic Park było naszym kolejnym filmem. Cieszę się z tych filmów, ponieważ możliwość obejrzenia ich z moją córką jest też pewnym pretekstem dla mnie, żebym się zmobilizował i no znalazł chwilę na to, żeby nie tylko obejrzeć coś z córką, bo no cóż, z obiema córkami staram się spędzać tego czasu dużo. Jak mi to wychodzi, to pewnie za parę lat najlepiej powiedzą one same. Natomiast no jest to też okazja dla mnie, żeby troszeczkę sobie poprawić te statystyki filmowe, ponieważ w ostatnim czasie, może ze względu również na tą sytuację ekonomiczną tej pracy w moim życiu prywatnym, siłą rzeczy też zawodowym nie brakuje, dlatego też możliwość znalezienia tej sekundy, tej chwili na obejrzenie czegoś z najbliższymi jest na wagę złota. Dobra, drugie przejście pod szyldem Jurassic Park dobiega końca. Zdaje się, że King C. Gillette nie wyrządziło mi żadnej szkody, nie wyrządziło mi też szkody maszynka, przepraszam, żyletka. Widzicie, ciągle jeszcze się mylę. To jest właśnie ten, chyba też ta podzielność uwagi, nie tyle sam stres, co podzielność uwagi, mówienie do Was, co niezwykle sprawia mi przyjemność, ale też patrzenie w lustro i no, zaprezentowanie się z jak najlepszej golarskiej strony, więc te pomyłki wciąż mi się zdarzają. Oczywiście na myśli miałem żyletkę Gillette 7 o'clock. Dobra, drugie przejście mamy z głowy. Powiem Wam, czego nie lubię w mydle Proraso, tym zielonym Proraso. Cóż, jest to na pewno bardzo wydajne, jest to na pewno bardzo fajne mydło, jak wspominałem, niedrogie, więc no, bywa takim bardzo rozchwytywanym mydłem w tym golarskim świecie. Natomiast to, czego nie lubię, to takie nieodparte wrażenie, że mydło to, będąc zbyt długo na twarzy, jeśli zbyt szybko się nie golimy, zaczyna tak twardnieć. Nie wiem, czy to jest dobre słowo, dlatego tak troszkę się zająkałem, ale mam wrażenie, że ta piana robi się taka twardsza, trudniejsza do usunięcia i ta Żyletka również nie ślizga się po skórze, raczej gdzieś tam grzęznie. Być może jest to efekt nałożenia tego mydła ze zbyt małą ilością wody z mojej strony, ale nie jest to pierwsze takie doświadczenie i nie pierwsze moje odczucie odnośnie tego mydła Proraso, także pomijając jego oczywiście wszelkie walory, też zapachowe, walory cenowe, no to muszę Wam też powiedzieć, że taką cechę u niego zauważyłem i z tego, co zdążyłem już zweryfikować, nie jestem w tym odczuciu sam. A muszę Wam powiedzieć, że kiedy jeszcze miałem taką brodę, pełną brodę, używałem również kosmetyków Proraso. To było chyba Proraso żółte. Zdaje się, że używałem wtedy olejku do brody. Także Proraso, ta firma Proraso jest firmą, która dba zarówno o tych brodatych, jak i tych gładkich. Dobrze, opłuczmy teraz twarz chłodną wodą i przystąpimy do ostatniej części naszej golarskiej przygody. A teraz czas na aftershave. Prawdopodobnie go nie przedstawiłem na samym początku. Dzisiaj aftershave to Fa Dark Passion. No cóż, zaskoczony byłem, szczerze mówiąc, znajdując ten kosmetyk w jednej z drogerii. Była to drogeria oczywiście na niepolskiej licencji. Na stronie producenta, czy raczej gdzieś tam w tych drogeriach, które sprzedają ten aftershave, możemy wyczytać, że mamy tutaj nuty drzewa sandałowego, w ogóle nuty drzewne. I chyba tak jest. Jak wiecie, mój nos nie jest na tyle wrażliwy, żebym Wam te wszystkie składniki był w stanie przedstawić. No ale wierzę producentowi, że faktycznie tak jest. Zatem bez zbędnej zwłoki nałożę go trochę na dłoń. Tu mamy kryzę, jak widzicie, co pozwala zapobiec zbyt hojnemu użyciu tego aftershave'a. Bardzo fajny, taki odświeżający zapach. Niekoniecznie współgra z tym mentolem obecnym w Proraso Green, ale lubię mieszać różne zapachy. Właśnie być może jest to spowodowane tą niską wrażliwością na zapachy, jaką mam od urodzenia, więc możliwe, że czasami mieszanie tych różnych nut zapachowych w moim wypadku daje po prostu taki efekt, że lepiej je rozpoznaję. No dobrze, zatem golenie uznaję za zakończone. Kolejny mój film jest już na tym kanale dostępny. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję jeszcze raz za wszelkie wyrazy z Waszej strony, wyrazy takiego docenienia tego, co robię, wyrazy miłe, odzew pozytywny, także jeszcze raz serdecznie dziękuję. Dziękuję za wszystkie subskrypcje. Na wszystkich tych, którzy jeszcze nie subskrybowali mojego kanału, serdecznie do tego zachęcam. A jeśli również zechcecie, to proszę polubcie mój kanał, napiszcie komentarz, bardzo będę Wam wdzięczny. Dziękuję Wam jeszcze raz i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Pa!